Dzień dobry, witamy Was z podlaskich uzdrowisk. Mamy ich dwa, Supraśl i Augustów. Zaczniemy od Supraśla.
Tutaj wita nas nie tylko piękny śpiew ptaków, ale też przepiękne, balsamiczne, sosnowe powietrze, które będzie nam towarzyszyło aż do Augustowa. Będzie bardzo smacznie, będzie bardzo zdrowo, bardzo zielono, będzie też bardzo dużo wody i bardzo dużo szlaków, które można przemierzać i piechotą, i na rowerze, i samochodem, a czasem i kajakiem, i innymi sprzętami wodnymi. Co można robić w Supraślu w Augustowie? Za chwilę się o tym dowiecie.
Supraśl, czyli perła Puszczy Knyszyńskiej, to urocze miasteczko zlokalizowane niedaleko Białegostoku. Jego historia sięga początku szesnastego wieku, kiedy Aleksander Chodkiewicz, właściciel tych ziem, sprowadził mnichów reguły świętego Bazylego. Zakonnicy wybudowali obronną cerkiew, która do dziś góruje nad Supraślem, oraz klasztor. Już wówczas bardzo ceniono lecznicze walory otaczającej miasteczko Sosnowej Puszczy. W dziewiętnastym wieku Supraśl stał się ważnym centrum przemysłu włókienniczego i drzewnego, czego ślady do dziś można zobaczyć w lokalnej architekturze. Supraskim balsamem, czyli powietrzem wypełnionym sosnowymi olejkami eterycznymi, zachwycano się w okresie międzywojennym. Dziś Supraśl to prężnie rozwijające się uzdrowisko z doskonałą bazą do spędzania czasu przez całą rodzinę. Swoją wędrówkę polecamy zacząć od Ogrodu Saskiego, leżącego tuż przy jednej z głównych ulic, ulicy Piłsudskiego. Mieści się tu jedyna w województwie tężnia solna. Tak, dobrze słyszeliście. Nie solankowa, tylko solna, czyli taka, gdzie inhalujemy się suchym aerozolem solnym. Polecamy! W niedalekiej odległości od odrestaurowanego Ogrodu Saskiego mieści się główna ulica uzdrowiska, ulica trzeciego Maja, na której można podziwiać historyczne domy tkaczy, a także skosztować lokalnych przysmaków, babki i kiszki ziemniaczanej. A na deser czekają lody z rzemieślniczych lodziarni. Stąd już tylko krok do supraskiego rynku z pięknym pałacem fabrykanckim, Pałacem Buchholców. To dobry punkt do podziwiania widoków niekończących się łąk i pól, które zachęcają do rodzinnych wędrówek pieszych, jak i rowerowych. Jedną z najnowszych atrakcji do wędrówek jest siedmiokilometrowa trasa, tak zwany Supraski Szlak Bioróżnorodności. Po drodze zobaczyć można wiele tablic informacyjnych, warto się zatrzymać, zasięgnąć wiedzy poprzez zabawę. Na szlaku rozstawionych jest również sporo wiat rekreacyjnych, w których można odpocząć podczas dłuższego marszu.
Będąc w Supraślu nie można pominąć również licznej oferty kulturalnej. Uzdrowisko to siedziba teatrów, słynnego Wierszalina czy najmniejszego teatru w Polsce, Teatru Łątek. Warto zajrzeć również do Muzeum Ikon czy Muzeum Sztuki Drukarskiej i Papiernictwa, a przy okazji ciekawostka, to właśnie w Supraślu wydrukowano pierwsze polskie wydanie Podróży Gullivera Jonathana Swifta.
W Supraślu naturę i kulturę możemy więc mieć na wyciągnięcie ręki. Bogactwo sosnowych lasów, w których jest cała masa dobrze zorganizowanych ścieżek rowerowych, spacerowych, ale też bardzo różnorodna oferta muzeów i innych instytucji kultury w Supraślu daje naprawdę duże możliwości do odpoczynku bardzo różnorodnego.
Pamiętajmy też, że Supraśl jest doskonale skomunikowany z pozostałymi częściami Polski, jak chociażby z Warszawy. Z Warszawą. Kto jechał z Warszawy do Białegostoku, ten wie, jak się śmiga ekspresówką, a potem z Białegostoku do Supraśla to już zaledwie kilkanaście minut i można rozkoszować się naturą. To tyle z Supraśla. Zapraszamy do kolejnego uzdrowiska. Witamy Was z drugiego uzdrowiska w województwie podlaskim. Siedzimy przy słynnej Beacie z Albatrosa w Augustowie, w samym centrum uzdrowiska Augustów, do którego także koniecznie trzeba przyjechać.
A dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj całą masę przepięknych jezior. Mamy tutaj słynny kanał augustowski, który oferuje przeróżne możliwości sportu i relaksacji. No i jeśli chodzi o sam Augustów, oczywiście mamy szereg atrakcji, nie tylko Beata z Albatrosa, ale tuż obok można kupić słynne jagodzianki, które wpisały się w tradycję tego miasta. Miasta, które podobnie jak Supraśl pochodzi tak naprawdę z szesnastego wieku.
Otoczony kompleksem sosnowych puszcz i urokliwymi jeziorami Augustów od wieków był centrum handlowym i usługowym. Miejscowi kupcy i rzemieślnicy korzystali z darów okolicznych lasów. Milowym krokiem w rozwoju miasta była w dziewiętnastym wieku budowa kanału augustowskiego, który miał połączyć dopływy Wisły, Narwi, Biebrzy z Niemnem. Dziś to unikalny w skali Europy zabytek hydrotechniki wykorzystywany do rekreacji. Swoją wędrówkę rozpoczynamy na rynku głównym, który jest miejscem licznych imprez, koncertów czy kiermaszy. Tu również można zjeść lokalne przysmaki czy wypocząć w cieniu drzew. Z rynku swoje kroki kierujemy w stronę bulwarów, mijając po drodze port, z którego wypływają statki wycieczkowe po kanale Augustowskim.
Bulwary wiją się urokliwie wzdłuż kanału, a następnie jeziora Necko. Kierujemy się w stronę plaży. To tu gromadzą się mieszkańcy i turyści spragnieni ochłody w tak upalny dzień jak dzisiaj. Zaledwie kilka kroków dzieli plażę od parku linowego, gdzie swoich sił pośród drzew mogą spróbować zarówno młodsi, jak i starsi. Emocje w każdym wieku gwarantowane.
Naszą wędrówkę po podlaskich uzdrowiskach kończymy w miejscu szczególnym, nad kanałem Augustowskim. To jest dziewiętnastowieczny zabytek hydrotechniki, a współcześnie natomiast jest to brama wyjściowa do uprawiania kolejnych etapów sportów wodnych czy rekreacji wodnej, ponieważ kanałem Augustowskim możemy dopłynąć do kolejnych jezior i zanurzyć się w podlaskiej naturze.
Pięknie powiedziane i tym właśnie stwierdzeniem żegnamy się z Wami, dziękując za uwagę w kolejnym odcinku. Zachęcamy do odwiedzenia województwa podlaskiego i uzdrowisk właśnie w tym województwie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.